No dzień dobry, rezydenciaki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym streamie, już drugim z Resident Evil Village. Oczywiście, dokładnie tak, przechodzimy sobie w wersji H D, tak jak ostatnio wam mówiłem. No i co? Czekamy chwilę i lecimy do wioski. Bo dzisiaj będzie na pewno intensywnie i dużo akcji, chociaż będzie też chodzenie po wiosce, po wiosce po prostu, tak? Dobra. E, które my to, gdzie my to? Tu jest dwa sześć. Go. Ołtarz. Jeszcze sobie wejdę, czy na pewno mnie słychać. Wiecie? Dla pewności. O nie, miniatury nie zmieniłem, no dobra. To się zmieni potem. Tak, słuchaj. Albo mogę to teraz zmienić? Nie mogę. Na telefonie. Zobaczę. Także w tym czasie możecie oczywiście zostawić łapkę w górę oraz suba. Będzie mi bardzo miło. Dla tych, którzy jeszcze tego nie robią. Tak, mogę to zmienić w telefonie. No to aktualizuję numerację tego streama. Wait a second. Gdzie tu jest dwójka? Będzie dwójka. Pyk. Dobra. Już miniatura streama powinna być zaktualizowana na zero dwa. I to F. Pay respect. Chwila. Wy macie tak. Let's go. Czy macie jakieś zacinki? Zobaczcie tę epilepsję. Muszę zawsze tak robić, żeby sprawdzić. No nie powinniście mieć chyba st- zacinek. Mam taką nadzieję. Jeśli będą, to z góry przepraszam. Dobra, siema Duke. Czy ja coś u ciebie? Ja chyba wszystko porobiłem, co chciałem porobić. Zrobiłem sobie porządek w E Q. Tu jest syf totalny.
Pyk. Pyk. O. Ale miejscami mi to zamień. Dziękuję. Teczkę sobie tu wywalmy. Te naboje tu damy. To pójdzie tu, to tu, to tu. No i chyba tu sobie damy. Jakby było, ale dobra, to już wywalone w takie niuanse. Czy my możemy? Możemy poulepszać. My chcemy. No strzelby, no nie bardzo jest sens. Po co, nie? To jest, to... No tak, my mamy, ale nie stać mnie.
Apologies, but I don't extend credit.
No to będzie trzeba pokupywać.
Pay me no mind.
Ale póki co nasz cel jest dom z czerwonym kominem. Więc ruszmy dupkę. Teraz mamy experience chodzenia po wiosce. Więc go. Jest i oczywiście ta, ta pani tu. O, jest dom z tym czerwonym kominem. Nie wiem, czemu chciałem powiedzieć wiosłem. I don't know. Ale dobra, od razu zacznę odcinek, bo wiadomo, że to odcinki z tego będą też. Witam was serdecznie w drugim odcinku Resident Evil Requiem. Co? <laughs> Village. Resident Evil Village. Nie Requiem. My bad. Musimy się dostać do domu z czerwonym kominem, tylko jak to dokonać? Pokaż mnie to. Ła cholera, no tak. A nie, no my z ołtarza nie będziemy mogli tam przejść. Tego co mi wita pamięć, jak to się tu już doszło do ołtarza. No. Tędy nie wejdę. Gdzieś tędy musimy znaleźć przejście, się tam dostać. Zapewne tu będzie płot rozwalony. O kurwa, jednak nie. Ale widzę, jakiś lykan tu został jeszcze, więc bardziej to słyszę. Więc rozprawimy się z nim. Bardzo chętnie, miło, przyjemnie. Oj, cholerka.
Cholercia, no. W toalecie będzie? Nie? A, będzie w szopie, no tak. Ale ja pierw muszę, zobaczcie, pićko nalać. Zapomniałem o tym. No i co? Poczynimy dzisiaj progresy. Progres liczę, że uda nam się zrobić. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie, jak to będzie. No tak, tu był kolega kiedyś. Chyba. A nie, tu mamy przejście. No nie. A, naturalnie. I tu chyba, jeśli mnie pamięć... Nie, nie, to nie ten budynek. Ale nie myli mnie. Dobra, jeden mniej. Mhm. Sobie tu ten dom zwiedźmy. Się tu znalazło? Zabawka Rose. Woody. Bo nie pokazałem. Tak, Rose. Dobra, tam jest chyba warsztat, z tego co pamiętam. Sprawdźmy to. Tu jesteśmy oczywiście na początku gry. Haha, dobra, ja już pamiętam, co tu będzie. Ja już to pamiętam. Heisenberg. Wyjrzyj przez okno. Wiadomka. zero siedem zero cztery zero osiem. Pięknie. I tu, jeśli się nie mylę, właśnie pistolecik będzie. Chociaż myślałem, że tu był Magnum. Chwila, co to jest za pistolet? To jest M tysiąc dziewięćset jedenaście. Niepotrzebny nam sprzęt. Bo jesteśmy za-, zaopatrzeni w duży asortyment już. O, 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 chwila, chwila, chwila. Proszę, jeszcze nie atakujcie.
Pięknie, dwóch zdjętych. Z achievementa. Siekajmy, siekajmy. Szkoda, że tak mało ich tu było, kurde. Czy mogę... To rakietowego robiłem? Nie wiem. Żartuję. Widocznie robiłem. Tu mamy to, co pamiętałem. Chyba nic tu nie było, albo po prostu tak szybko podniosłem, bo klikałem F. Spamiłem tak naprawdę. Muszę więc, no dobra. Dawaj mi tu to. Ty poczekaj. Nie to. Mogę to jakoś sensowniej. Logo klucza Dimitrescu jest strasznie podobne do loga, które jest w drzwiach e, w tej rezydencji e, tam, w tym takim szpitalu psychiatrycznym w Requiem. Ciekawe. Fajno. Pytanie, czy ja mam jeszcze pipe bombę? Mam jedną. Słyszę ich. Świetnie, bardzo mnie to cieszy. Serio, cieszy mnie to. Jeden z głowy, dosłownie, bo dostał w łeb. Drugi padł. Kilku tak będziemy musieli tu załatwić. Ale w środku jest kuźwa do góry, ale patrzę, nie było. Wiem, dobra. Tu z tego co pamiętam będzie pan kolejny. Pan ee, uzbrojony cały. Fajnie, fajnie. Ale jeszcze, jeszcze więcej. Koledzy. Zaatakujcie mnie hordą. Proszę was. A hej, o, o to by... O, no. <laughs> Ciebie mi chodziło.
Cicho siedź. Okej. Zbierzmy pierw jego szczątki. Weźmy się za robotę. Zajmijmy się tu teraz tym, czym mamy się zająć. O tak, klucz. Eee, Okej, no tak. U Beneviento. A ja nie mam pojęcia. Może jeszcze spróbuję wam coś tu zmienić, bo... No nie wiem. Mi nie laguje, ale wam laguje na O B S-ie. To w sumie nie tu powinno. Hmm. Sprawdzę to na szybko. Dobra. Chyba po... Lepiej. Daję tak. Dalej będzie chujowo, to chujowo. Ale powinno już być znacznie dużo lepiej dla was. Dobra. Wow. Nie spodziewałem się ciebie tu tak blisko. Ale fajnie. Podoba mi się to jak najbardziej, oczywiście. Oczywiście, rzeczywiście. No, ale ja dawałem.